Witam Was serdecznie. Niedawno zamieściłem na naszym kanale OldtimerbazaRu w YouTube materiał o silniku K500. W ogóle nie było tam mowy o motocyklu, było tylko pokazanie silnika, z którego się niezwykle ucieszyłem, bo to jest silnik, który swoim stanem technicznym jest dokładnie taki, jak zdemontowano go pewnie jakieś 60, może 70 lat temu z motocykla, czyli w środku ten motocykl, czyli ten silnik w środku jest bardzo dobrze, dobrze zachowany. I kręcąc ten materiał, w zasadzie nie miałem Was wszystkich na uwadze, za co Was serdecznie przepraszam. Ja po prostu kręciłem ten film dla jednego naszego klienta, któremu chciałem pokazać, jak wygląda silnik w tym motocyklu K500, bo klient zastanawia się nad tym, czy nie zrobić sobie przyjemności, nie kupić sobie takiego Zündappa K500. I nakręciłem ten materiał, wstawiłem go do YouTube, zafascynowany tym, jak fajnie on wygląda w środku. I to, co dla mnie było niesamowite, to jest to, jaka była Wasza reakcja. Do tej pory wydawało mnie się, że najważniejszą rzeczą, jaką Wy chcecie oglądać, to jest to, żebym Wam pokazał gotowy, skończony pojazd, odrestaurowany tak, że na nim po prostu niczego nie brakuje. Mało tego, że dorestaurowany, to jeszcze sprawny, pokazać Wam go, jak jeździ, pokazać Wam go w trakcie poruszania się po to, żebyście zobaczyli, co jest dobre, a co złe w nim, omówić jego dobre i złe strony, omówić oczywiście technikę, ale tą technikę omówić w skrócie, bez jakichś szczegółów, bo wydawało mnie się, że to Wam jest do niczego niepotrzebne. Przepraszam za to. W tej chwili, po tym, co zobaczyłem, po tych komentarzach, które zamieściliście przy tym krótkim filmie o tym silniku do Zündappa K500, te lajki, które zamieściliście, że taki materiał Wam jest potrzebny, te rozmowy telefoniczne, bo sporo klientów do nas zadzwoniło, sporo kolegów do mnie zadzwoniło, którzy powiedzieli, że to im jest potrzebne, żeby takie rzeczy kręcić, żeby takie rzeczy pokazywać. Przemyślałem tą sprawę i rzeczywiście postanowiłem, że przecież to nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Ja po prostu nie wiedziałem, że Wam coś takiego może być do czegokolwiek potrzebne, ale jeżeli dla Was jest to istotne, żeby pokazywać Wam ciekawostki techniczne, żeby pokazywać Wam, w jaki sposób w pracowni Oldtimer Bazaru przywracamy motocyklom ich pierwotne przeznaczenie, czyli funkcję jazdy, mimo tego, że trafiają do nas czasami tylko i wyłącznie jako kupa złomu w częściach, w związku z czym będę teraz Wam przedstawiał takie krótkie informacje o różnych rzeczach, specjalnie dlatego, żebyście mogli to śledzić, żebyście mogli oglądać te takie techniczne ciekawostki w kanale w YouTube, w kanale na YouTube, w kanale Oldtimer Bazaru na YouTube zrobimy taką playlistę, która będzie dotyczyć tylko tych takich drobiazgów technicznych. No i co idzie na pierwszy ogień? Na pierwszy ogień idzie to, że w tej chwili mamy BSA Colonial model, który ci, którzy czytali już Automobilistę, wiecie przecież, że co miesiąc publikuję w Automobiliście, tak samo jak dla Was przygotowuję materiały filmowe, to w miesięczniku Automobilista w bardzo szczegółowy sposób omawiam każdy model, który wychodzi z pracowni Oldtimer Bazaru Właśnie i od strony technicznej, i od strony historycznej, więc niektórzy z Was już ten model BSA znają, chociaż premiery firmowej on jeszcze nie miał. Nie miał premiery firmowej, ale był zamieszczony w Automobiliście. I Wam przedstawię, jak wygląda to sprzęgło, którego z zewnątrz nie widać, bo całe jest ukryte w środku w skrzyni biegów. Przedstawię Wam je nie dlatego, że akurat miałem taką potrzebę, żeby to wszystko zdemontować. Po prostu podczas prób jazdy tego motocykla okazało się, że sprzęgło ciągnie, że nie jest dobrze przez nas wyregulowane, kiedy wkładaliśmy go do skrzyni biegów i w związku z tym musieliśmy otworzyć tą skrzynię biegów, wyjąć to sprzęgło i zdarzyła się doskonała dzięki temu sytuacja, która pozwala mi na to, żeby pokazać Wam, jak wygląda takie sprzęgło. Mamy tutaj w tym motocyklu sprzęgło wielotarczowe. W niektórych zabytkowych motocyklach, czyli w niektórych motocyklach produkowanych na przełomie XIX i XX wieku, sprzęgła były niezwykle skomplikowane, wielotarczowe. Były to naprzemienne tarcze stalowe i tarcze miedziane, odpowiednio wycięte na szablonach, wytłoczone z blachy. Były składane w postaci wielopłytkowych sprzęgieł i takie wielopłytkowe sprzęgło mamy akurat tutaj w tym motocyklu BSA Colonial. To sprzęgło ma, wyobraźcie sobie, 22 przekładki z blachy miedzianej, no i odpowiednio 23 przekładki, tak zwane tarcze stalowe. One poruszają się, czyli i te tarcze stalowe, i te tarcze miedziane poruszają się wewnątrz skrzyni biegów, w oleju, w kąpieli olejowej. Wysprzęglenie tego nie wymaga dużej siły, chociaż jak zobaczycie, sprężyn dookoła jest bardzo dużo, ale to są małe sprężynki. Jest kwestia tylko taka, że tego typu sprzęgła wymagają dwóch rzeczy, jeśli je demontujemy. Po co je demontujemy? Po to je demontujemy, że po długim staniu w takim motocyklu te sprzęgła, ze względu na to, że olej pomiędzy tarczami ciernymi i przyrgniami metalowymi, w wyniku długiego okresu stania ten olej tam wewnątrz ulega utlenieniu i on skleja ze sobą te tarcze miedziane z tarczami stalowymi w taki sposób, że niemożliwe jest ich rozerwanie. One są sklejone jak klejem. Trzeba takie sprzęgło bardzo delikatnie zdemontować. Wszystkie tarcze trzeba rozkleić i dopiero z powrotem złożyć. Tutaj bardzo ważne uwagi są takie. Przy demontażu tego typu sprzęgła musimy najpierw pamiętać o jednej rzeczy. Słuchajcie, przez całe lata, kiedy ten pojazd stał i to sprzęgło nie było w żaden sposób, nie było naruszone, nie było ruszane nie działało, nie funkcjonowało, Ono się zastało w jakiejś tam pozycji, czyli te tarcze cierne i te przylgnie metalowe, one tarcze cierne miedziane i te przylgnie metalowe, one, proszę Was, wygięły się w jakiś specyficzny dla siebie sposób ułożenia. Czyli trudno, one nie są idealnie płaskie, tak jak zostały wyprodukowane. One wszystkie mają pewnego rodzaju krzywiznę, którą okres składowania spowodował, wymusił na nich taki, a nie inny układ. I teraz, jeżeli my byśmy takie sprzęgło bezmyślnie rozłożyli, czyli rozepniemy to sprzęgło, rozkleimy wszystkie tarcze i będziemy chcieli je na powrót ze sobą złożyć, a będziemy to składać w inny sposób niż to było ułożone na początku, to macie pewność, że to sprzęgło nie będzie pracować. Dlaczego? Dlatego, że płytki, które są zdeformowane i zostaną teraz przez Was poukładane w różny sposób, te płytki będą na tyle powodować naciski między sobą nie takie, jakbyśmy chcieli, czyli nie takie, żeby była jednoznaczna, jednakowa siła przylegania tych płytek do siebie na całej ich powierzchni, tylko przez tą naturalną ich krzywiznę ta siła będzie się przemieszczać. Można sobie wyobrazić taką sytuację, że jeżeli te płytki poukładamy w sposób całkowicie losowy, że to sprzęgło przez to, że te płytki będą na siebie naciskać w różny sposób, nie będzie się chciało rozłączyć, nie będzie swobodnie mogło pracować, bo zdeformowane płytki będą zawsze ciągnęły to sprzęgło, czyli ono będzie niezwykle trudne do wysprzęglenia, bo przez napięcie wewnętrzne będzie cały czas ciągnąć motor mimo złożenia do przodu. Czyli to, co jest bardzo istotne, to musimy sobie za pomocą farby lub za pomocą markera zaznaczyć w charakterystyczny dla nas sposób układ krawędzi płytek. W tej chwili, jak będziemy zaznaczać, to co z zewnątrz widzimy, to są płytki miedziane, ale tak samo musimy przy demontażu zaznaczyć sobie powierzchnię wszystkich płytek metalowych, żeby po złożeniu wszystkie metalowe były do siebie tak samo ustawione względem siebie jak przed demontażem i żeby wszystkie płytki miedziane były te czarne, żeby były tak samo w stosunku do siebie ułożone jak przed demontażem. Dzięki temu będziemy mieli 100% pewność, że jeżeli sprzęgło działało przed demontażem, to po ponownym montażu będzie z powrotem funkcjonowało prawidłowo. Żeby zdemontować te płytki, no musimy to zrobić, pamiętajcie, na prasie. Na prasie ze stałym dociskiem. Dzięki temu, jeżeli w sposób jednoznaczny wciśniemy sprzęgło, podczas demontażu, podczas rozkręcania, te wszystkie płytki, te sprężyny, które tam są, nie wypchną nam tego i nie rozleci to nam się w rękach. Czyli bardzo istotna sprawa. Najpierw należy sprzęgło ścisnąć prasą, żeby je rozłączyć. Popatrzcie, jak tutaj to wygląda, tak? Czyli żeby rozłączyć to sprzęgło w środku, wewnątrz tego jest, wewnątrz wałka drążony jest otwór. Przez ten otwór wkładamy w środek w popychacz. I dzięki temu, że oddziaływujemy na ten popychacz, rozłączamy sprzęgło i wywołujemy oprócz tego rozłączenia właśnie to, że przy odkręcaniu nakrętki, która ściska to ze sobą, nie wystrzelą nam te płytki. I co najważniejsze, bo wystrzelą, wszystkie je odnajdziemy, ale że nie przestawią się względem siebie te wewnętrzne, których jeszcze nie oznaczyliśmy, tak? Bo farbą oznaczyliśmy zewnętrzne, a wewnętrzne płytki musimy jedna po drugiej przy wyciąganiu zaznaczać tak, żeby one były dokładnie spasowane potem w ten sam sposób, jak demontowaliśmy. Dlaczego aż tak dużo jest płytek? 22, przepraszam, płytki cierne. No chodzi tutaj o to, że one wszystkie mają bardzo małą średnicę, jak widzicie. Bardzo mała średnica. Żeby nie przenieść moc tego pojazdu, która była generowana w granicach tych do 20 koni mechanicznych, żeby przenieść to przez takie cienkie, małe blachy o tak małej średnicy wewnętrznej, czyli jeżeli jest to tak mała średnica wewnętrzna, to trudno tutaj mówić o tym, no wiecie jak to jest z działaniem korby. Jeżeli coś jest duże, dużej średnicy, na dużej średnicy bardzo można małą siłą oddziaływać, żeby utrzymać duży ciężar. Korba przy kręceniu na przykład po wyciąganiu ze studni wody, tak? Natomiast jeżeli mamy sytuację taką jak tu, że wszystkie płytki są bardzo małej średnicy, jeżeli ona by była jedna, dwie, trzy nawet, to po prostu to sprzęgło ze względu na to, że to jest za mała wytrzymałość tych płytek, ona by się nam rozsypało. Nie byłoby możliwe przeniesienie napędu, nie byłoby możliwe wykorzystanie tego sprzęgła. Dlatego jest ich tak wiele, żeby siła na każdą płytkę była niewielka. Rozkłada się na wszystkie, na 22 płytki cierne, tarcze cierne i na 23 przekładki metalowe na te tarcze. Także dzięki temu siła jednostkowa nie jest duża i te cieniuteńkie blaszki nie zniszczą nam się podczas przenoszenia takiej mocy. Takie sprzęgła, jak to, które Wam pokazuję, były niezwykle drogie w produkcji. To, że one były tak drogie w produkcji, powodowało, że one bardzo szybko przestały być stosowane w tego typu pojazdach. Zastąpiły to sprzęgła z dużą tarczą, tak czy korkową, czy z innych substancji ciernych, ale kwestia jest taka, że bardzo szybko zdecydowano, żeby tego typu rozwiązań trudnych technologicznie do zrobienia. Popatrzcie, dlaczego trudne. Trzeba to wszystko prasą wyciąć. Jest tak dużo przekładek, trzeba to wszystko dokładnie złożyć. Jest tak dużo sprężynek, które muszą trzymać to na całej powierzchni, te sprężynki. Dlaczego ich jest tak dużo? No między innymi też również dlatego, żeby siła oddziaływania na te tarcze na całym obwodzie była jednakowa. Żeby to nie było tak, że ona nam się tam przechyli, albo żeby była obciążona, że mogłoby się zdarzyć, jest obciążenie asymetryczne. Tu jest siła, jest dzięki temu, że jest tak wiele sprężynek i zwróćcie też uwagę na te sprężynki, popatrzcie, żeby ta konstrukcja się nie rozjeżdżała, nie miała tendencji do skręcania, to patrzcie, w każdym są dwie sprężynki, jedna wewnątrz drugiej, zwinięte spiralnie w odwrotne strony. Co to daje? To daje to, że podczas wciskania i zaciskania, ponieważ one są odwrotnie do siebie zwinięte, w związku z tym nie ma tendencji do tego, żeby żeby tarcze względem siebie chciały się przesuwać. Nie ma czegoś takiego, żeby to się nam wyginało, żeby się przesuwała konstrukcja. Dzięki temu właśnie, że są w odwrotne strony, siła podczas wysprzęglania, podczas załączania i wyłączania sprzęgła, siła idzie osiowo i nie ma tendencji do tego, żeby przy relaksacji sprężyny, żeby powodować chęć obrócenia się tych tarcz. Także bardzo ciekawa z punktu widzenia konstrukcyjnego sytuacja. Następna rzecz, no zdemontować to sprzęgło, rozłączyć nie jest problemem przy wykorzystaniu prasy. Wyjąć i zaznaczyć sobie wszystkie zarówno tarcze, jak i tarcze cierne, jak i przekładki metalowe też nie jest problemem. Teraz bardzo istotna sprawa, w jaki sposób to wyczyścić. Oczywiście staramy się to wyczyścić w ten sposób, żeby nie zadrapać tych powierzchni, żeby nie zrobić tam żadnych rys, żeby to nie było tak, że bierzemy papier ścierny i papierem. Absolutnie. Musimy najpierw włożyć to do kąpieli po to, żeby te wszystkie ten utleniony olej, który się tam trzyma, żeby on jak najmniej się trzymał tych płytek, żeby go było bardzo łatwo usunąć. Jeżeli na przykład uda nam się tak go zmiękczyć poprzez długą kąpiel, że będzie można zetrzeć to za pomocą zwykłego czyściwa, to w tym momencie mamy idealną sytuację, bo nie zrobiliśmy żadnych rys, które mogłyby potem w czasie pracy tego sprzęgła zabrudzić je. Jeżeli my byśmy papierem ściernym chcieli to sobie przyspieszyć i zrobić, to te rysy, które zrobimy, one będzie to ten metal na tym będzie się wykruszał, on będzie podczas wzajemnej pracy zaśmiecał nam to sprzęgło, także sytuacja jest zupełnie niewygodna z punktu widzenia przyszłej eksploatacji tego. I teraz z powrotem chcemy złożyć takie sprzęgło. Słuchajcie, złożyć takie sprzęgło trzeba bardzo starannie, żeby Było można je potem włożyć do kosza sprzęgłowego, tego kosza sprzęgłowego, z którego wyciągnęliśmy wcześniej. Jeżeli te przekładki założymy nie na bezpośrednio koszu, tylko będziemy je zakładać na zasadzie na oko, nie ma żadnej gwarancji, że zrobimy to na tyle starannie, żeby dało się to potem do tego kosza włożyć. Tam tolerancje są bardzo małe, w granicach 0,2 mm, także jak podczas składania spowodujemy, że te przekładki cierne nie są idealnie ułożone w rzędach, no to nie włożymy tego z powrotem do kosza sprzęgłowego, będziemy musieli ponownie demontować i od nowa to składać. Także zwracam Wam uwagę na te takie najważniejsze, najistotniejsze sprawy przy takich sprzęgłach i tak jak powiedziałem, jest to jedna z ciekawostek tego motocykla BSA Colonial, która wydaje mnie się, że sprawiła Wam przyjemność, że Wam pokazałem, jak wyglądało sprzęgło w motocyklu, niezwykle prestiżowym motocyklu, który w latach 20. był eksploatowany w koloniach brytyjskich przez różnego rodzaju gubernatorów, ich rodziny i innych przedstawicieli w Wielkiej Brytanii w swoich koloniach. Także miło mi, jest to jeden z początkowych odcinków tego cyklu. Będę starał się Wam przedstawiać za każdym razem inne, fajne, ciekawe, konstrukcyjne rozwiązania, które znajdujemy w starych pojazdach. Dziękuję Wam za uwagę.